Niniejsze wideo nie jest adresowane do widzów poniżej 13 roku życia. Jestem zobligowana powiedzieć to przed każdym filmem, bo inaczej YouTube mnie zje. W trzecim sezonie serialu Mustang Duch Wolności ojcem został wreszcie sam Mustang Spirit, znany również jako Duch Junior, syn oryginalnego Ducha i Rosy z filmu Mustang z Dzikiej Doliny. Widzicie, Spirit, łamane na Duch Junior, adoptował źrebaka imieniem Gubernator, po tym, gdy jego matka została rozszarpana przez pumę. Co gdybym jednak powiedziała wam, że gubernator tak naprawdę jest nie tylko adoptowanym, lecz także biologicznym synem Spirita? Tak naprawdę kandydatów na ojca gubernatora mamy tylko dwóch. Szarego Mustanga o imieniu Dym oraz doskonale znanego nam Ducha Juniora. Teoretycznie w stadzie dzikich koni może znajdować się nawet i 6 ogierów. Dotyczy to jednak jedynie naprawdę wielkich tabunów. Zwykle na jednego samca przypada około 8 klaczy. Tymczasem grupa Spirita liczy sobie, no wiecie, zależnie od odcinka, od 10 do 15 członków. Tak więc trzeciego ogiera raczej tam nie ma. A nawet gdyby był. Co prawda zdarzają się pewne wyjątki, ale niemal zawsze ojcem wszystkich źrebaków jest dominujący samiec. Czyli znowu albo Duch Junior, albo Dym. A do którego z nich mały gubernator jest bardziej podobny? No na pewno nie do Dyma, bo szary przecież nie jest. Niebieskich oczów zresztą też nie ma. Słowem, pod względem wyglądu nic tych dwóch koni nie łączy. Już więcej ma wspólnego gubernator ze Spiritem, bo chociaż sierść gubernatora nie jest także złota, ma on za to białe oznaczenie na pysku, które przypomina to posiadane właśnie przez Ducha Juniora. No i nie zapominajmy jeszcze, że obaj mają dokładnie takie same brązowe tęczówki. Ten sam odcień. Nawet matka gubernatora takich nie miała. Jej były nieco ciemniejsze. Jednak naprawdę uderzająco podobny gubernator jest do Rosy, matki Ducha Juniora.
Oboje posiadają takie same złote grzywy i rudą sierść z białymi oznaczeniami. Co prawda gubernator nie ma na sobie tyle bieli co Rosa, ale to akurat jest w pełni zrozumiałe. W końcu żadne z jego rodziców, ani matka, ani prawdopodobny ojciec, nie było łaciatym koniem. Tak więc w dziedzinie wyglądu mamy 1-0 dla drużyny Spirita i jego rodziny. Co jednak z zachowaniem? Czy któryś z ogierów traktuje gubernatora jakoś tak bardziej po ojcowsku? Zacznijmy od Dyma. Co prawda źrebaka od samego początku w swym stadzie tolerował, ale nic ponadto. Tak, nie atakował go, ani nie odganiał, ale jednocześnie był nim do tego stopnia niezainteresowany, że gdy maluch został zaatakowany przez pumę, Dym nie rzucił się na ratunek. Coś, co jak wiemy z pierwszego filmu, czyli z Mustanga z Dzikiej Doliny, powinien zrobić przywódca stada Mustangów. Zamiast tego przed pumą źrebaka musiała bronić w pojedynkę jego własna matka, która w rezultacie otrzymała śmiertelne rany. Tymczasem Duch Junior nie tylko sprowadził do rodzącej matki gubernatora pomoc weterynaryjną, gdy okazało się, że źrebak jest źle ułożony, gdy wreszcie malcowi udało się przyjść na świat, Spirit był dla niego cieplejszy niż jego własna matka. Powtarzam, jego własna matka, która urodziła go 2 minuty wcześniej, nie poświęciła malcowi tyle uwagi co Duch Junior. No i nie zapominajmy, że to właśnie Spirit zaczął wychowywać gubernatora po śmierci jego matki. Nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie to drugi punkt dla drużyny Spirita. Jak dla mnie ci dwaj są ojcem i synem, nawet jeśli serial nigdy tego otwarcie nie zaadresuje. A kto waszym zdaniem jest ojcem gubernatora? Spirit? Dym? Jake łamany na Kuba? Koniecznie piszcie o tym w sekcji z komentarzami. Albo listownie. Tak, wreszcie mam własną, oficjalną skrytkę pocztową. Oto jej adres. Marta Tarasiuk, skrytka pocztowa numer 1, ulica Stołeczna 25, 15, myślnik 880, Białystok. Jeśli od dawna pragnęliście mi coś przysłać, teraz wreszcie możecie to zrobić. Roize też możecie przysyłać listy, wszystko jej przekażą. Tylko pamiętajcie, żeby w adresie nie pominąć mojego imienia i nazwiska, bo wtedy może nie dojść. Wiem, bo sprawdzałam. Psst, psst. Ja wiecie, nie chcę nic sugerować, ale Roise lubi żelki, K-pop i jeża Sonika. Wiecie, ja nic nie sugeruję, tylko mówię. A teraz pora na Wulgaryzm tygodnia. Jest nim dziś cham! Idźcie i go używajcie. Tylko wiecie, nie bądźcie przy tym zbyt chamscy. To już wszystko na dziś. Do usłyszenia w nowym filmie w każdy piątek o godzinie 17:00.